To są Orc Boysi. Hopsa, hopsa. Ok. W środku widzimy trzy ramki. I generalnie rzecz biorąc, jak tak spojrzycie na ramki, to widać, że na nich jest mnóstwo towaru upakowane. Tutaj są wszystkie opcje sklejenia. Można gości skleić z włóczniami, można gości skleić z łukami, z bronią ręczną. Do tego wszystkiego jest taka specjalna broń, taki taran. To jest w tym miejscu. Ostrze i taki gigantyczny drąg, do którego to jest przyczepione. No i dwóch nosicieli. Oni trzymają to w rękach w górę, w górze nad głową. To jest całkiem fajny weapon attachment do oddziału. No i cóż, generalnie jak patrzę na jakość wykonania tych figurek, to widzę, jak wielką drogę Games Workshop przeszedł od swoich modeli parę lat temu do, do tego, co tutaj widzimy. Tutaj widzimy. Tutaj te modele są naprawdę bardzo, bardzo dobrze zrobione, na naprawdę wysokim poziomie. Są bardzo fajnie podzielone. To znaczy jest mnóstwo takich drobnych smaczków. To są na przykład kołczany i one są tak zrobione, one mają trzy strzały, ale są tak zrobione, że lotki w tych strzałach są tak poustawiane, że w zasadzie nie widać, że to jest z płaskiej formy. To znaczy dotychczasowe kołczany robione przez Games Workshop to była taka, taka lita masa i na tej masie tam te wszystkie strzały zlewały się w taki, w taki jeden wielki glut. Natomiast tutaj widać, że to są pojedyncze strzały, one wystają z kołczana, można je policzyć. To naprawdę duży ten, duży postęp. Bronie są ślicznie zrobione. W ogóle bardzo fajnie jest wykończony ten, te części, które mają imitować właśnie łupany kamień w stylu krzemień. Tutaj jest to bardzo, bardzo fajnie zrobione te powierzchnie. Z rzeczy takich, które też bardzo wpływają pozytywnie na miodność figurek, jest to, że głowy są dwuczęściowe. To znaczy, jeżeli spojrzycie sobie na ciałka, to szyje kończą się językami. To wygląda dosyć zabawnie, ale malując figurkę będziemy malowali już tę część na czarno, brązowo, robili język tam w zależności od upodobań, brązowy, różowy, fioletowy. Natomiast na to są naklejane łby. I łby, o tutaj widzicie, ja może wstawię, widzicie, łby mają otwarte paszcze, w związku z czym będziemy mieli naprawdę fajne figurki po sklejeniu, ponieważ w tych otwartych paszczach będą, e, będzie zrobione wnętrze, wnętrze mordy, będzie język, także e, bardzo fajny gadżet to będzie. Okej, to, to są pierwsze figurki do orków i goblinów. E, I prawdopodobnie to będzie podstawowa piechota w tej armii. Są bardzo fajne, e, mają całkiem niezłe zasady, chyba najlepsze w całej armii. E, No, także fajnie, fajnie. Dobrze, jak ładne figurki są grane, a nie brzydkie. Drugą nowością jest ten duży Arachnarok. W środku, w środku znajduje się oczywiście, tak jak w większości nowych produkcji Games Workshopu, znajduje się podstawka i dwie ramki. Cały potwór jest na dwóch ramkach. Rzekłbym nawet, że cały potwór jest na jednej ramce. Tej właśnie. No i to budzi jednak respekt. To znaczy tego jest naprawdę całkiem sporo tutaj. Ten, e, te łapki dają wyobrażenie, jak duży jest to model. Szkoda, że jest zrobiony tak, że się po prostu nie mieści na tej podstawce. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Natomiast taką, takim moim pierwszym spostrzeżeniem, pierwszym przemyśleniem, jak to będzie wyglądać, jak to się będzie grało, to lekkie przerażenie. To znaczy tutaj ten model jest naprawdę fajnie zrobiony. Ma bardzo fajną fakturę tego, tego pancerza pajęczego. Natomiast te części, ten odwłok, to jest jakaś masakra. Tutaj są maluteńkie, maluteńkie otworki i w tych otworkach na dole są maluteńkie pajączki i te maluteńkie pajączki wychodzą na zewnątrz. Są naprawdę bardzo fajnie odlane. Nie ma tam pozalewanych szczegółów. Gość, który to wymyślił, to on wielki szacunek dla niego. To jest naprawdę jeden z najfajniej zrobionych modeli Games Workshopu. I ten duży bydlak na plecach nosi taką platformę, na której siedzą gobliny. No i te gobliny to jest w ogóle inna historia.
One są bardzo fajne, ale jak ogląda się to, to naprawdę jestem pod wrażeniem, jak szczegółowo są zrobione. To jest naprawdę, to jest naprawdę niezłe, ponieważ zrobiono tutaj bardzo drobne szczegóły w plastiku. Ja nie sądziłem, że G W dojdzie do takiego stanu, do jakiego, jaki tutaj pokazało. Na przykład tutaj między tymi dwoma konarami drzewa jest taka pajęczynka. No i ta pajęczynka ma grubość, te, te, te nitki mają grubość, tak, nie wiem, z pół milimetra. Może mniej, może zero przecinek trzy milimetra. Ta pajęczynka jest bardzo cienka, bardzo ażurowa. Tu jest trochę grubsza, tu jest tak zero przecinek osiem milimetra mniej więcej. Um, ale są niesamowicie zrobione szczegóły, niesamowicie są zrobione detale i w ogóle ten, ten model jest fajnie wyrzeźbiony. Jest mnóstwo jakichś takich maluteńkich szczególików, smaczków. Fajnie to wygląda, natomiast przypuszczam, że malowanie tego, żeby to jakoś fajnie wyglądało, to będzie niezła kara. Dlatego gracze orków i goblinów, którzy zdecydują się kupić ten model, zostaną ukarani tym, że albo będą mieli kiepsko pomalowane, albo będą malowali długo i z mozołem. Ale te figurki zasługują na to, żeby im trochę, trochę czasu poświęcić. Są naprawdę fajne. No okej, to jest w zasadzie wszystko to, co mamy przed premierą. Premiera będzie piątego marca, czyli w następną sobotę. Zapraszamy wszystkich do naszych sklepów. Natomiast w momencie, kiedy przyjadą nowe figurki do orków i goblinów, to oczywiście też Wam pokażę, co w środku piszczy i będziecie też mogli rzucić okiem za pośrednictwem naszego programu. Dzięki serdeczne i do usłyszenia, zobaczenia niebawem.